Inwestorzy patrzą bardzo intensywnie na wskaźniki PMI, przy czym oprócz samych odczytów istotna jest tendencja. Jeżeli tendencja pokazuje pozytywną zmianę, inwestorzy albo negatywną, inwestorzy mogą silnie zareagować. Warto dodać, że giełda sama w sobie działa wyprzedzająco, także trudno powiedzieć, czy ważniejsze są PMI, czy też inne wskaźniki wyprzedzające, czy też wartość indeksów giełdowych, ponieważ giełda uwzględnia w teorii wszystkie informacje, które są na rynku. W mojej opinii inwestor patrzy na tendencje, które są w sektorze, w którym działa dana spółka i być może PMI albo dane z rynku pracy mogą być takimi wskaźnikami, które informują z pewnym wyprzedzeniem, jakie mogą być wyniki kwartalne, przy czym wyniki są też istotne, ponieważ mogą pokazać pewne tendencje, które nie są uchwycane przez takie dane bardziej makroekonomiczne.